Kradzież Mona Lisy. W sierpniu 1917 roku obraz Leonarda da Vinci został skradziony prosto z Luwru. Złodziej, Vincenzo Peruggia, ukrył się w muzeum, a następnego dnia wyniósł obraz pod płaszczem. Przez 2 lata świat nie wiedział, gdzie jest najsłynniejsze dzieło sztuki. Mona Lisa została odzyskana dopiero we Włoszech. Napad w Nicei. Albert Spaggiari wraz ze wspólnikami przekopał 8-metrowy tunel do banku Société Générale w Nicei. Przez weekend wynieśli równowartość 30 milionów euro. Media nazwały to napadem stulecia. Spaggiari został aresztowany, ale uciekł z sądu przez okno i już nigdy go nie złapano. Kradzież diamentów w Antwerpii. Antwerpia w Belgii to światowe centrum handlu diamentami. W 2003 roku grupa złodziei przechytrzyła system alarmowy uważany za niemożliwy do złamania. Zniknęły diamenty i biżuteria warte ponad 100 milionów dolarów. Do dziś część łupu nigdy się nie odnalazła. Kradzież w Muzeum Gardnera. Dwóch mężczyzn przebranych za policjantów weszło do muzeum w Bostonie. Skradli 13 dzieł sztuki, w tym obrazy Rembrandta i Vermeera. Ich wartość to pół miliarda dolarów. To największa niewyjaśniona kradzież sztuki w historii. Do dziś nie wiadomo, gdzie są obrazy. Kradzież w Central Bank of Iraq. Podczas wojny w Iraku z banku centralnego w Bagdadzie zniknęło 1 miliard dolarów w gotówce. To jedna z największych kradzieży pieniędzy w historii. Uważa się, że rozkaz pochodził od samego Saddama Husajna. Do dziś nie odnaleziono całej kwoty. Tuneli pod bankami, przez obrazy ukrywane pod płaszczem, aż po miliardy dolarów znikające z sejfów, największe kradzieże w historii brzmią jak scenariusze filmów. Która z tych historii zrobiła na tobie największe wrażenie? Napisz w komentarzu, subskrybuj Minuty Wiedzy, aby poznać więcej niezwykłych faktów ze świata.